Chciałbym pokazać, jak możesz przesyłać pliki z urządzenia z Androidem na Vivo Y dwadzieścia osiem. Zacznij od otwarcia sklepu Play obu urządzeniach. Teraz pobierz aplikację Code Send Anywhere. A będzie gotowa, otwórz i dotknij tych samych opcji na obu urządzeniach. Zgadzam się i potwierdzam. Potwierdź, kontynuuj i zezwól. W tym oknie wybierz, gdzie chcesz, dotknij wyświetlacza swojego urządzenia. Teraz wybierz Wyślij w lewym dolnym rogu urządzenia z Androidem, a obok Wyślij na dole Vivo Y dwadzieścia osiem wybierz Odbierz. Również na Androidzie, korzystając ze wszystkich tych kategorii na górze, wybierz wszystkie pliki, które chcesz przesłać. Wybiorę tylko i wyłącznie kilka, na przykład. Teraz naciśnij Wyślij obok wybranego na dole. Rozumiano. Pojawi się okno opcji, gdzie zdecydujesz, jaką metodę połączenia użyć. Aby zeskanować kod Q R, kliknij ikonę skanera powyżej przewodnika użytkownika. Zamknij i dodaj zezwól kamerze w oknie pop-up. Następnie skieruj to na kod. Aby wprowadzić ten klucz, naciśnij sekcję Wprowadź klucz, wpisz wszystkie te numery i wybierz przycisk Odbierz. Jak widać, potem wszystkie moje pliki zostały pomyślnie wysłane. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, skomentować i subskrybować. Cześć!